Dzisiaj około godziny szesnastej dyżurny komendy został powiadomiony o odnalezieniu zwłok w jednym z garaży przy ulicy Krasińskiego. Na miejsce została skierowana grupa operacyjno-dochodzeniowa. W czynnościach uczestniczył również biegły lekarz sądowy. Policjanci potwierdzili tą informację. W garażu, w samochodzie znajdowały się zwłoki mężczyzny. Jak się okazało, było, były to zwłoki pięćdziesięcioczteroletniego mieszkańca Jasła. Policjanci przeprowadzili oględziny miejsca zdarzenia, zabezpieczyli ślady. Zwłoki zostały przewiezione do prosektorium, zostaną zbadane podczas sekcji zwłok, która da odpowiedź na pytanie, co było przyczyną śmierci tego człowieka. To wszystko, co mogę Państwu przekazać na obecną chwilę.
Co to?
Bachorski, kurwa.